Przypomnę zasady. Było tak. Wybraliśmy siedem słów związanych z, ze Świdnicą. Przy ratuszu, Hycel pod Białym Mostem, zakatrupili się, brudna, bez gwoździa, z dzikiem. E, takie siedem słów e, wybraliście. E, było dwadzieścia minut na to, żeby napisać tekst z użyciem tych siedmiu słów i zmieniając struktury gramatyczne tych słów. No i co? I zaczynamy. E, Państwo nie uczestniczyli, ale pan Krzysztof wystartował. W końcu był, czy... Zapraszamy pana Krzysztofa. Wielkie brawa.
Problemy wszystko do zrobienia, atmosfery dla śmiechu, coś takiego abstrakcyjnego.
Zapraszamy.
Dziki wieczór we troje. W kawiarni przy ratuszu miałam prowadzić wieczór autorski, tymczasem jest jak u Kafki. Nie dość, że bez gwoździa programu, to stoję brudna pod białym mostem i walczę z wierzgającym dzikiem, którego Hycel zostawił do przypilnowania. Niezła rzeźnia poetycka się szykuje, oby się nie zakatrupili z autorem.
O, pojawiły się wątki. E, to był Krzysztof. E, kolejnym uczestnikiem będzie pan. Pan się nazywa?
Wiesław Wiesiek.
Brawa dla pana Wiesława Gdysińskiego.
Wiesław Ja stworzyłem dwa utwory, to przeczytam może jeden.
No.
Albo dwa, bo...
Trzeba wybrać teraz.
No właśnie, no. Jeden taki zrobiłem trochę męski, a drugi bardziej romantyczny. Na razie ten męski walnę.
No to proszę wybrać, bo będzie, chyba że pan wygra, to wtedy na bis.
No właśnie. Przy ratuszu bawili się do rana. Hycel, ten od psów, wraz z kumplami pod białym mostem walili wódkę. Zakatrupili się jak stodoła po żniwach. Brudna woda z Bystrzycy orzeźwiła ich. Bez gwoździa deska posłużyła na walkę z dzikiem, który ich gonił, a oni myśleli, że walczą z bykiem.
Proszę. Brawa dla pana Wiesława. I kolejnym uczestnikiem będzie tutaj pan.
Ja pomijam.
Jednak. Czyli walkover. Ale walkover może na przykład zwyciężyć. Tego jeszcze nie było. Kto zagłosuje na... Cześć. Cześć. <laughs> Na tego, co się poddał. Eee, to może pani. Pani się nazywa?
Oj, ja tutaj tak na rozgrałem, bo nie chciałam się.
Ale pani się...
Ja nie mam okularów.
Aha.
Może ja odczytam.
Kolega ma okulary.
Może ja odczytam.
No.
Proszę, może na pewno pani sobie.
Trójki? Odczytamy my jutro.
Prosimy na, y, tutaj pod tablicę.
Nie.
Ale co nie... A pani sobie przepisze, tak? No to czy to nie wiem, czy jest taka zgoda. Bo to jakby jest, no to proszę zasuwać z przepisywaniem.
Jest. Jest.
A ja poproszę następnego uczestnika. Nie wiem, kolega pisał?
Ja nie zdążyłem.
Eee, koleżanka?
Natalia?
Pisałam.
Zapraszam. Jak masz na imię?
Natalia.
Natalia. Wielkie brawa dla Natalii.
Powiem tak, to jest stosunkowo dziwne. Opowiastka. Stoję przy ratuszu i wspominam podróże z dzikiem. Czuję się brudna, ukryłam dwa ciała pod białym mostem. Choć to nie była moja wina, że dzik nie umiał pływać, a hycel, a hycel miał młotek bez gwoździa.
No, ty byłaś pod mostem cały czas. To była Natalia. Eee, tutaj pani. Nie, pan też nie, to może pani też. Pani się nazywa?
Anna.
Wielkie brawa.
Ty? Hycel. Ja. Brudna suka. Spacerujesz z dzikiem, ja z prosiaczkiem. Przy ratuszu przybijam bez gwoździa obraz ciebie. Odpadasz. Pod białym mostem kamienny pocałunek. Dwadzieścia metrów później pod wodą. Nagrobek z napisem Zakatrupili się z przyzwoitości.
Wow! Brawo. Joanna. E, tam koleżanka z tyłu.
Joanna.
Joanna. Brawa dla Joanny.
Tutaj nie będzie tytułu, tutaj tylko będą przeprosiny dla moich rodziców, bo nie wiedziałam, że przyjdą, ale...
I się wydało.
Dzik jest z dzikiem. Dzik jest zły. Dzik agresywnie z dzikiem współżyje pod białym mostem. Jak to tak dzik z dzikiem? Gwałt na naturze, brudna zmiana obyczajów. Ukrzyżujemy dzika z dzikiem przy ratuszu. Hycel już wysłany, gwoździe, młot i drzewiec. Będzie polowanie, będzie widowisko. Smutno. Bez gwoździa zakatrupili się, bo AIDS, bo H S V, C M V i H W D P, bo kryptokokoza, kokcydiomykoza, bo mięsak Kaposiego, bo nic mieć można, nie można wszystkiego.
Brawa dla Joanny. Rodzice przeżyli. Nie było tak źle. Eee, Nie wiem, tutaj pani.
Joanna teraz, tak?
Zapraszamy. E, jak masz na imię?
Joanna.
Jak?
Joanna.
Joanna numer dwa.
Tak. Y Brudna woda wije się czarną smugą pod białym mostem. To ten park, gdzie zaka- to ten park, gdzie zakatrupili się zmęczeni zbyt długim życiem kochankowie. W jesienny wieczór najlepiej smakuje grzane wino przy ratuszu. Nabrałam odwagi i walczę z dzikiem na siłę charakteru. Jak hycel uganiam się bezskutecznie za bezdomnym psem. Po, kruchych, po kruchym dywanie opadłych barw jesieni do świątyni bez gwoździa. Prowadzi mnie do świątyni bez gwoździa.
Wielkie brawa.
To teraz ja. Marta.
Przywitajmy Martę gromkimi brawami.
Brudna ostoja wnętrza, rozpostarta pod białym mostem zwątpienia. Wprowadza zgorzkniały, w zgorzkniały mrok, wędruje, wędruje z dzikiem myśli, nieopierzałych, niewinnych. Bez gwoździa jeszcze trumna nowego życia, na pozór lepszego. Przy ratuszu miasto płynie smutne, nieodgadnione. Hycel w swą klatkę zamknął dawne pragnienia. Marzenie jedno drugie unic- unicestwiło. Zakatrupili się.
Wielkie brawa. Marta. E, pani przyszła później, prawda? Pani nie pisała. E, tam, e, tam to pani, tak?
Ada.
A, brawo dla
Dom bez gwoździa. Brudna rzeka pod białym mostem. Hycel przy ratuszu gryzł się. Z dzikiem. Krzykiem bezwładnym. Zakatrupili się.
To już prawie jak Szymborska, to był minimalny. Yy, była pani Ada i Wojtek został jeszcze. Schował się tam na końcu. Brawa dla Wojtka.
Bez gwoździa,
Wiesz co, Wojtku, zapraszam cię tu, bo mamy tam... Będziesz to <laughs> telewizji.
bez gwoździa przy duszy. Zakatrupili się psowie. Zakatrupili się psowie. Brudna pogoda przy ratuszu. No i co, chłopaczku? Seta lub galareta? Nie dla ciebie ta knajpa. Nie dla ciebie również buraczki z dzikiem. Bez gwoździa przy duszy. Widziałem pod białym mostem. Zakatrupili się psowie, a hycel podchodził mi do gadki.
Kolega jeszcze jest na końcu. Kolega się nazywa...
Paweł.
Jak? Buczma Paweł? Do tablicy. Brawa.
Będę dziś z dzikiem. W trumnie bez gwoździa, brudna suka patrzyła przy ratuszu. Bałam się prawdy. Hycel zazdrości pod białym mostem. Zakatrupili się tanim winem naiwności.
Mm. I wszyscy, prawda? Czy jest jeszcze ktoś, kto nie czytał? I wychodzi na to, że mieliśmy dziesięciu uczestników. Jeszcze pani. A, jeszcze pani, pani Przybisława, zapraszam.
Ja już, nie, może ja nie będę czytała, bo to bardziej taka, taka mm, powiedzmy proza.
Ale to poradzimy sobie z poemą, a nie tam zakwalifikujemy. Zapraszamy. Brawa!
Przy ratuszu spotkała się młoda para. Wędrowała, wędrowała, za, a znalazła się w uroczym parku pod Białym Mostem. Tam płynęła brudna woda. W pobliżu przechadzał się hycel, który trzymał w ręku jakieś tacko bez gwoździa. Młodzi wzdrygnęli się na widok obcej osoby i chrzęszczącej w oddali gałęzi. Nagle zauważyli, że mocuje się z dzikiem. Aby wycofać się niepostrzeżenie, hycel, oj, coś tutaj przepisałem, z dzikiem zostali na polu walki dopóty, dopóki nie zakatrupili się na śmierć.
Koniec najlepszy.
Pani Ania. Okej, czyli mamy jedenastu muszkieterów. Eee, przechodzimy do e, rundy głosowania. Przypominam tym osobom, które przyszły, że można głosować na dowolną e, liczbę autorów, żeby nie było tak, że ktoś tam sobie myśli, że, że wybiera tylko tego najlepszego. Znaczy, jeżeli chce, to może, ale można głosować afirmatywnie wiele razy. No tak, czyli wszystko jest jakby jasne. Z wynikiem dwudziestu trzech głosów od Państwa w The Battle of Seven Words w Świdnicy wygrała pani Anna. Wielkie brawa.
Zapraszamy na środek, na bis. A już, a wiersz już jest w fatalnym stanie. To te nerwy. Będzie ci łatwiej sobie po, po
Ty, hycel. Ja, brudna suka. Spacerujesz z dzikiem. Ja z prosiaczkiem. Przy ratuszu przybijam bez gwoździa obraz ciebie.
Przepraszam. Piotr Jagielski, nie wiem.
Odpadasz. Pod białym mo- <clears throat> no nie mogę się teraz wczytać. Pod białym mostem kamienny pocałunek. Dwadzieścia metrów później, pod wodą. Nagrobek z napisem: Zakatrupili się z przyzwoitości.
Wielkie brawa, Grzesio Bruksela. Bruksela. Mamy?
Już telefon z Brukseli.